Dzisiaj znowu Galeria Biała. Dzisiaj znowu nie ma pogody, więc leżaczki... A nie, leżaczki są, przepraszam bardzo. Chciałem powiedzieć, że pochowane, ale są. Ludzi nie za dużo. Atrium Biała, przypominam, strefa food courtowa. Dzisiaj naleśnik z warzywami. Oj, troszeczkę się przypalił, ale to dobrze. Placek z pieczarek. Ja tam lubię takie wysmażone, więc specjalnie wziąłem wysmażony. Ogóreczki, kasza z brokułem. Wszystko za niecałe siedem złotych w promocji regularnie. Rewelacja. Co mi się podoba się. Oj. Dobrze, także polecam, polecam wege, zdrowie, szczęście bez uzależnień. Przypominam, e, plaża tropikalna to mój pomysł, który realizuje Galeria Biała chyba od dwóch czy trzech lat. Pomysł prosty, przywozicie wywrotkę piasku jak do piaskownicy. Deseczki tutaj stawiacie, żeby piasek się nie rozsypywał. Trochę sztucznych palemek plastikowych, trochę gadżetów plażowych i zabawa jak na tropikalnej plaży. Nawet choin, huśtawka jest, choinka, huśtawka. Także mały koszt, duże radochy. Lubię takie happeningi, akcje zmieniające świadomość społeczną. Eee, małym kosztem można zmienić na świecie coś na lepsze i mieć trochę z życia radości i zabawy. I o to właśnie chodzi. Nie hejtować, tylko pomagać. To jest moje motto. Dlatego polecam wege. Zdrowie, szczęście, bez uzależnień, bez chorób, bez urojeń, bez mitomanii. Dwa minut, dwie minuty filmu zaraz będę miał. Super. Ekstra. Muszę coś zjeść, przepraszam was dlatego i kończę ten film. O! O! A, to tutaj się robi. Aha, dobrze. Tu.